Dzień dobry Państwu, witam w programie, który jest tworzony dla Was i o Was. Mamy dla Państwa przegląd najnowszych zabrzańskich informacji. Zostańcie z nami, zaczynamy już teraz.
Tłusty czwartek to jedyny taki dzień w roku, w trakcie którego nie liczymy kalorii, tylko delektujemy się pysznymi wypiekami. Jakie są wasze ulubione smaki pączków?
Ja mam ulubiony Oreo.
A ty?
Czekoladowy.
No a ile macie w planach dzisiaj zjeść tych pączków?
Ja chcę zjeść dwa. Ja już zjadłem jednego, no to jeszcze, nie wiem, z 10.
Dlaczego lubicie je jeść?
Bo niektórych jest taki bardzo dobry ten krem taki w środku. No bo są pyszne.
No chyba każdy lubi jeść pączki. Co tu dużo mówić?
A jakie są twoje ulubione?
Myślę, że jakieś owocowe. Klasyczne z różą, no najlepsze.
Czy to fajna tradycja?
Myślę, że tak, no bo każdy lubi jeść, no i dzień związany z jedzeniem na pewno będzie fajny dla wszystkich.
W najbliższy piątek o godzinie 20:30 Górnik Zabrze zmierzy się z Cracovią.
Koncentrujemy się przede wszystkim na Cracovii, na tym spotkaniu u nas, bo wiemy też, patrząc na tabelę, jaka jest sytuacja. Oni mają punkcik mniej i to jest kolejne z tych spotkań, w których mówisz, kurczę, jeśli wygrywamy z nimi, no to dalej patrzymy do góry. I w ten sposób musimy się nakręcać, w ten sposób musimy na to spotkanie patrzeć, że gramy na własnym boisku i chcemy to spotkanie wygrać, bo ta nasza sytuacja naprawdę by była fajna w tabeli.
Są groźni i nawet w ostatnim meczu z Jagiellonią pokazali, że przegrywając 2-0 można zremisować i można się nawet pokusić o w końcówce o niezłą grę, więc są groźni, wiemy, jakie są ich atuty, więc musimy się ich przeciwstawić, a z naszej strony musimy po prostu pokazać dużo lepszą grę niż w ostatnim meczu.
Do drużyny trójkolorowych dołączyło kilka nowych twarzy i jedną z nich jest Filip Probst.
Yeah, I feel good.
Czuję się dobrze.
It's been 2, almost 3 weeks now, so I'm kind of used to the city and everything, and I feel good.
Jestem tu prawie 3 tygodnie. Po tym czasie przyzwyczaiłem się już do miasta i czuję się dobrze.
I like everybody.
Tak, lubię wszystkich. Wszyscy są mili, pomagają mi, kiedy czegoś nie rozumiem, więc jest fajnie.
Everybody's so nice, so everybody helps me when I don't understand. So it's been nice. I had some minutes and I'm ready to play more, but it's about the coach.
Tak, miałem kilka minut. Jestem gotowy, aby grać więcej, ale to wszystko zależy od trenera.
W wydarzeniach to wszystko. Ja dziękuję Państwu za uwagę. Życzę spokojnego i miłego wieczoru. Do zobaczenia.